Jeżeli mieszkasz w mieście, to Twoja aura jest średnią ludzi, którzy mieszkają koło Ciebie. Dlatego często się mówi, że dane miasto tworzy jakąś fajną albo niefajną atmosferę, jak się do niej wjeżdża. Nasze aury wtedy jeden drugiego się nakładają na siebie. Niektóre aury mają nawet do kilku kilometrów. Więc jeżeli chcesz odzyskać swoją własną energię, aurę, to najlepiej jest mieszkać właśnie samemu, w oddalu od innych ludzi. Wtedy po minimum kilku miesiącach Twoja aura zaczyna świecić pięknym światłem i jest to Twoja własna energia. Jak sobie pomóc, jeżeli już jesteś w tym mieście i mieszkasz w tym mieście? Jak zrobić to, żeby aury innych ludzi nie ingerowały w Twoją? Zadbać o swoje częstotliwości elektromagnetyczne, oczyszczać swoją aurę regularnie i do tego służą różne narzędzia związane z naturą i o tym powiem na najbliższym darmowym webinarze. Napisz w komentarzu webinar, wyślę Ci link i widzimy się wkrótce.